Siema, z tej strony Axis. Przyjęliście filmik w nowszym formacie bardzo ciepło, więc oto jest pierwszy odcinek nieeksperymentalny, co wlatuje na ten kanał i oficjalnie otwiera serię. Lecimy z rozkminami z Insta. Chciałbym, żeby była taka funkcja w mózgu, gdzie po prostu możesz usunąć pewne myśli i wspomnienia. Ojej, to zbyt depresyjne, ale większości z nas przeszły przez głowę takie myśli. Zamknąć wspomnienia z taką łatwością, kiedy zamykasz oczy, kładąc się spać. Nie powiem, że nie, bo ja też tak nieraz chciałam. Średni ze mnie coach, ale wierzcie lub nie, wspomnienia, których nie da się zapomnieć, są wartościowe i umacniają cechy osób, czyniąc je wyjątkowymi. Mimo że sytuacje mogą się powtarzać i być podobne, to życie każdego z nas jest tak naprawdę niepowtarzalne. Rodzeństwo to alternatywna wersja ciebie, która mogła istnieć. O kurde, ale to jebanie. Tylko pomyślcie, jak bardzo moglibyście nie przypominać siebie, patrząc na swojego brata albo siostrę. Jeśli przypadkowo usiądziesz na własnej lalce voodoo, nie będziesz w stanie wstać. Ojć. A następnie słyszysz od mamy, że ci się nie chce dupy podnieść, żeby śmiecie wynieść. Jestem zdecydowanie typem osoby, która wybrałaby dłuższą drogę do domu, abym mógł posłuchać więcej piosenek. A ja nie, bo moje AirPody są niewygodne. Dlaczego mówimy, że kobiety są lepsze w kuchni, skoro mistrzowie kuchni to mężczyźni? Bo wszyscy mężowie by nie dostali obiadu. Więzienie jest prawdopodobnie jedynym miejscem, w którym jeśli się włamiesz, pozwolą ci zostać. Zapraszam do środeczka, kici, i jesteś w kiciu. Akt urodzenia to właściwie paragon od bycia człowiekiem. A, błąd. Wydanie aktu urodzenia przy rejestracji dziecka w urzędzie jest bezpłatne. Mówienie osobie z niebezpieczną nadwagą, aby nie schudła, ponieważ jest piękna, jest jak mówienie alkoholikowi, aby nie przestawał pić, ponieważ jest zabawny. No, autentyk. Albo mówienie świętemu Mikołajowi, żeby poszedł na emeryturę, bo jest już za stary. Nie ma to racji bytu. Gdy tylko nauczysz się nowego słowa, słyszysz je cały czas. Sto procent prawda, ale ja tak mam z nowo poznanymi cytatami. Opowiem wam teraz o wpływie dziadów na moje codzienne życie, odkąd omawiam je na polskim. Kiedy dzwoni moja mama i zadaje kilka pytań zamkniętych, to nie mogę doczekać się momentu, kiedy się rozłączę. I mam takie: idź kobieto puchu majny, ty wietrzna istoto! Być w stanie tolerować dźwięk własnego głosu w filmiku jest prawdopodobnie najwyższą formą samoakceptacji. To prawda, zaczęłam zmuszać się do słuchania wydźwięku swoich słów, odkąd miałam trzynastkę i w pewnym momencie mój głos na nagraniach podobał mi się bardziej. Samoakceptacja level na pewno nie pierwszy, ale też nie setny. Jeżeli niepełnoletnia osoba obrabuje sklep nago, nikt nie będzie mógł obejrzeć nagrania z monitoringu bez popełnienia przestępstwa. Haha, szachmat ciecie, teraz mnie nie złapiecie. Dziękuję za obejrzenie. Tymczasem.